No, dzień dobry, właśnie ziemniaki Krzysztof obrał. Kotlety kupiłem 4. Ogółem co mogę powiedzieć? Zapraszam was na lajta. Na lajta, który dawno nie nagrywałem. Chcę nagrać lajta, bo muszę, dawno nie robiłem. Chcę to robić. Uwielbiam nagrywać, bo jestem sobą. A kto ma jakiś problem, to po prostu zgłoście się. Zgłoście się. Rozwiążemy ten problem. Problem? Nie ma problemu. Raz się mówi i raz się wykonuje ten problem. Cholera jasna. No i ogółem to będzie wykonane. A ten, o, nagra na swoim, o, ściszony telewizor jest.
Aha.
A to, co się stało wcześniej, to się stało wcześniej. Ponieważ te zapiekanek tych nie będę jadł, bo one ogółem zaszkodziły mi na zdrowie. Zastanówcie się, ludzie, ludzie, ludziska. Ja was, ogółem nie obrażam. Ja was szanuję. Tak samo szanujcie mnie, tak jak Krzysztofa. My wam nic złego nie robimy. No, dałem, wcześniej dałem klucza, nie ma klucza. No, jestem bezdomny chyba. A gorąco, serdecznie pozdrawiam Gosię. Nie, Gosię też pozdrawiam. O, która wysłała właśnie ten odkurzacz. Cholera, gadałem dzisiaj z nią.
Dorotkę,
O, nie Dorotka to jest.
a nie Gosia.
A ten, o, niby pierścionek odzyskała, to nie ten pierścionek. Ja pokażę wam. Na złom. Ten pierścionek pójdzie na złom.
O. Włosy niby wyrwało, a to są sztuczne. O, są sztuczne takie, o, co się przykleja. Przykleja się, można kupić. Ale niech będą. Pizdu tam. O. Może ona wysłała, specjalnie to wysłała. Dorotka z Warszawy. Chcecie zobaczyć, jak się niszczy? To białe złoto jest? Patrzcie. Patrzcie, co ja robię.
Nie gnij.
Jebana suko. Suko jesteś, kurwa, jebaną. Nie jesteś moją narzeczoną, tylko jesteś suką. Skłamałaś? Odpowiesz. Znajdziemy ciebie. Znajdziemy ciebie. Niedługo. Już niedługo. Obiecuję. Ja się nie boję więzienia. Bo w więzieniu byłem i byłem sobą. A ty mnie okradłaś. Okradłaś. Miałeś pierścionek. Zaręczyłem się z tobą, a ty co? Masz ochroniarza. Jesteś w Warszawie. Wyjeżdżasz nie wiadomo gdzie. Jesteś, kurwa, lamikiem. Precz. Nigdy w życiu nie chcę ciebie widzieć na oczy. Odpowiesz za to. Obiecuję ci to. Szmato jebana. Szmata jesteś. Szmata do wycierania kurzu. Będziesz wycierała kurz dla mnie. Będziesz, kurwa, ciągnęła tak druta mojego, że się, kurwa, zestrasz i się zeszczasz. Precz, kurwa, z tobą i z twoją rodziną. Masz budynek, kurwa, cały ten? A ja ci powiem, że ja jestem w Białymstoku, będę w Białymstoku. Nigdy w życiu tu nie przyjedziesz, bo po prostu jak przyjedziesz, to wyjedziesz. Zobaczymy, jak wyglądasz, będziesz wyglądała. Zobaczysz, z kim ty chciałaś mieć ogółem do czynienia. Wiesz, z kim ty rozmawiasz?
Ludzie cię nienawidzą. Dorotka z Warszawy, precz z tobą. Masz ochroniarza? Masz kurwa te? Nie ma problemu. Ja się nie boję, kurwa. Możecie to wjeżdżać. To zobaczycie, kurwa, co się będzie działo tutaj z wami. Ja się nie boję. Bo ktoś mnie grozi. A to powiedział ochroniarz, o, znajdą w lesie, mnie kurwa, co rozwalą, połamią, całe te. To niech ludzie widzą. Niech widzą to, co ktoś to wykonuje. Jakieś zadanie. I ogółem też bardzo pozdrawiam. Nie powiem, pozdrawiam cały Pruszków. Bo ja tam byłem. Dobrych chłopaków znam. Tam zapraszają mnie. A ja tam na razie nie mam ochoty przyjeżdżać. Bo ja nikogo nie znam. Ja nic nie wiem. Ja jestem nikim. Ja jestem dla was nikim. Ja jestem sobą. I to wam chcę przekazać. O, właśnie dzwoniłem do Piaseczna. Bardzo jestem zadowolony, że twoja żona posłuchała te Słowo Boże ode mnie, że ogółem zdrowieje, chodzi już, wyszła ze szpitala i bardzo zadowolony jest z tego, że po prostu pomodliłem się. No miała wrzoda. Operację przeszła. Chcę, żeby ona żyła z tobą jak najdłużej, żeby nie chorowała. I po prostu bardzo dziękuję, że w jakiś sposób chciałbyś mi w jakiś sposób pomóc, ale ogółem masz ważniejsze zadanie, masz rodzinę. Pilnuj rodziny, bo rodzina jest najważniejsza, a nie to, co niektórzy takie głupoty gadają na mój temat.
Jaki temat? Jaki temat? O co wam chodzi? O co wam chodzi? Nie, wy w jaki sposób chcielibyście, żebym ja już na YouTubie nie istniał. A ja słyszałem właśnie, Organo dostał trzeci ban. <laughs> I dobrze. 21 jedziemy właśnie do sądu, będę zeznawał. I okaże się, nigdy w życiu Sławek mnie nie okradł, nie okrada mnie. A ty niby o, rządzić chcesz. Czym kurwa? Swoimi kurwa jajcami możesz rządzić.
Powiedz o dyplomie, że ja mam dyplom. <laughs> Dają dać.
No, dyplom dostaniesz.
Drugie miejsce dają. <laughs>
A kto pierwszy?
Wawa.
O, właśnie. Wawa. Jak wychodził z tego, z telewizji, cały te, ja siedziałem, stałem, częstował papierosem, jego brat. Gadaliśmy całe te, podeszedł, o, on siwiał z wrażenia chyba, już ma dosyć tego wszystkiego. Proszę, żebyś mi wysłał, masz pieniądze, pracujesz, tą bluzę, co w samochodzie, Puma. Proszę, żebyś mi wysłał. Ja ogółem ciebie nie chcę znać. I do widzenia. Dla mnie po prostu, że o, coś robisz, całe te, o, wozisz samochodem na lotnisko, te, całe te wszystko.
Na lewo.
Masz samochody? To dobrze, miej samochody. Ja tam nigdy w życiu się nie pokażę. Będę cię unikał, bo ty dla mnie tu nie jesteś potrzebny. Ty chciałeś coś zrobić. Wszystko jest usunięte. Ty na mój kanał nie wejdziesz i po prostu nie wejdziesz nigdy w życiu. Bo te wszystkie hasła, nie hasła są usunięte. Bo ty chciałeś, w jaki sposób zarabiałeś na moim wizerunku. Jeździłeś, o, jeździłeś tu i tam, nagrywałeś, powiedziałeś, że będę się dzielił z majorem pół na pół. I co? To jest fałsz, fałsz, fałsz. Jesteś, kurwa, ostatnią oszustem narodowym. No i na ten temat to chciałem powiedzieć. Trzymajcie się.
A mnie oddaj też pieniędzy.
Precz z komuną. Putuna <laughs> chciał już po prostu całe te wszystko się zbiera, całe te, żeby odsunąć. Bo Unia, no Polska jest na trzecim miejscu, że pomaga dla Unii, cały świat pomaga i po prostu
Dla Ukraińców.
no, bo ogółem nienawidzą Putina, skurwysyna.
A ty złodzieju padnę.
Wojsko, nie wojsko, te wszystkie
Oddaj moje pieniądze.
wojsko, nie wojsko, po prostu ucieka. Czołgi, nie czołgi, te stare kurwa, zostawiają te, uciekają na granicę do siebie. A ty, jak ty na samym początku robiłeś całe te, znajdowali kurwa, jak zabijali i chowali. Taka jest prawda. Dobrze, ten film nie musi zarabiać. Ja chcę mówić prawdę. Prawda jest lepsza niż ten fałsz.
I obłuda, i kłamstwo. I zdrada.
Precz z tobą. Precz z Rosją. Rosja jest... Jakie ma zadłużenia? 30 ileś tysięcy dolarów walili kurwa w tą wojnę. Zguba. Będzie zguba. Myślisz, że pokonałeś, nie pokonasz Ukrainy. Ja ci powiem. Bo ogółem nie rozmawiałem. Ja widziałem całe te wszystko, co Bombas, ja tak mówię, Bombas chcieliście, a tam największe są po prostu dobytki. Tam najlepsze są pieniądze, tam pieniądze się zarabia, a się nie traci. I po prostu twoje wojsko wycofuje się, bo po prostu zobaczyli, że Ukraina to nie będzie się bawiła, będzie waliła ostro. I po prostu będzie musiał się poddać. Ja obiecuję wam, że on się podda i nie będzie walczył. Przegrałeś. Przegrałeś tą wojnę. Myślałem, że w 4 dni pokonasz Ukrainę, ale ci nie wyszło. Co zrobiłeś?
Tyle żołnierzy twoi poginęli. Oni nie mają co jeść. A ja będę o... Ziemniaki się gotują? Schabowe kupiłem. Pomidorek będzie.
Ogórek?
Ogóreczek. Śmietana jest chyba, nie?
Nie ma.
To tak się zrobi. Tak się zrobi.
Sól, pieprz.
No właśnie, będzie obiad dobry. A jak ty gadałeś na mnie? Nie pij tego.
Ja wody, herbaty piję.
Z cukrem, tak?
Zrobiłem. Nie.
Tak.
Nie.
Jak nie? Ja muszę cię pilnować.
Nie z cukrem. Ja robię herbatę.
Ja chcę, żebyś ty jak najdłużej żył. Ja nie chcę cię tracić, żebyś ty umierał. Ja chcę, żebyś ty żył, a nie umierał.
O, winogron. Ajajajajajaj.
Dobra, na razie, trzymajcie się. Widzieliście, powiedziałem prawdę, a nie fałsz.
Am, A ja mam winogron.